This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hej, hej, hello! Witamy wszystkich!
Hello. Cześć.
Dzisiaj mamy masę kasy.
Tak. Tak.
Oby tak było, naprawdę.
Tak. Tak jest, tak jest. Kupione w dwóch miastach.
<laughs> W dwóch miastach.
Jedno miasto na K, skąd pochodzi Karolina, i drugie miasto na K, skąd pochodzę ja. <laughs> Ale inne miasto na K. <laughs> Także, także teraz zobaczymy.
I oba, oba pliki zakupione w Kauflandach.
W Kauflandach też na K. Czyli mamy dzień z K. Ciekawe, czy będzie kasa.
O, oby była, oby była, oby była masa kasy.
<laughs> Tak, tak.
Ja biorę swoje pliczki, misiek.
Tak, ja mam swoje. I po ile dałaś? Po pięć.
Po pięć.
A więc mamy, co tu mamy? Otwarcie. Dziewiętnastka moja, nasza, o, trzynastka moja ulubiona, jedenastka, trzydzieści jeden moja liczba i czterdzieści cztery, także jakieś parzyste, czterdzieści cztery też fajna liczba.
No wybierałam ci specjalnie. Powiem tak, w twoim Kauflandzie były te liczby, w moim Kauflandzie nie było tych liczb.
Co twoje miasto jest większe i tam już wszystko wykupili i przebrali.
<laughs>
A moje miasto jest mniejsze i, i się nie pokapowali.
No. Mała pipiduwa.
<laughs> Mała pipiduła się nie pokapowała.
<laughs> Pani dopiero chyba otworzyła tą.
Tak, tak, ona trzymała dla nas specjalnie, dla stałych klientów.
No.
Troszkę powiększymy i to ja myślę, że nie będziemy długo przeciągać. Tutaj kto jeszcze nie wie, bo większość może już stałych widzów wie, in, z innych zdrapkowych kanałów, że tu mamy takie o stopnie wygranych, czyli od pięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dziesięć stopni.
Dawaj, drapaj. Kanałów.
Tu jest bonusik do zdarcia i ogólnie liczby tylko, także szczęśliwe.
Szczęśliwe.
Tu damy tylko światełeczko. O, uwaga, przepraszam za wstrząsy. A tu mamy bonus i tu mamy ten bonus na końcu.
Bonus na końcu.
Lecimy czterdzieści cztery.
Mogłam wziąć inny, inną, ale dobra.
Ech, dobrze, bardzo to jest to.
Chociaż jedna, jedną parzystą masz, o, bo tak to masz wszystkie nieparzyste.
Jedną parzystą. Ja lubię parzyste.
A resztę masz nieparzyste.
trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwanaście i tu mamy czterdzieści, tak.
dwanaście, czterdzieści,
czterdzieści. Lecimy z tematem. Gdzieś tu znajdziemy, jest osiemnaście. Fajnie się zdrapuje.
dziewięć.
dziewięć, trzydzieści pięć oboczek i czternaście jest daleko i trzydzieści cztery pięknie, nic.
Obok. Też daleko. Pierwsza linia nic.
Ta pierwsza linia nic nie dała. trzydzieści dziewięć oboczek, szesnaście nicość, trzydzieści siedem łoboczek, łobibok, bo ma z dwóch stron, to jest obibok, dwadzieścia dwa to w ogóle i dwadzieścia jeden oczko, lusterko, nic nie trafione.
Obok. Obok. Tak, tak. Lusterko.
Teraz sprawdzimy sobie tu bonusika i co tu mamy.
Bonusik oczko.
I wiadomo, że tu mamy ananasa za dziesięć złotych, czyli pustak.
Czyli ananasa.
Liczba czterdzieści cztery pusta. Daj mi, daj mi.
Masz trzydzieści jeden.
Następny, next. Tak, i tu lecimy z tematem. Tak, nasza liczba dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dziewięć.
trzydzieści.
A się trochę rysuje z wierzchu, dobra, ale to nic jest.
No.
trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dziewięć. O. Ciekawe, czy nam coś da, czy zabierze jak zwykle.
dwadzieścia sześć. Trzy.
Pięć dych to bym przytulił.
No, kar.
Zabrał, zabrałbym cię na Majorkę.
Mhm.
dwadzieścia dziewięć o, o bibok. Widzisz? Oj, za dwieście złotych wyskoczył.
No. Mm.
No, trzeba uważać, bo tam, kurde, mameja jestem, tam mówią, że ja tu nie umiem odkrywać.
dwanaście. No.
No, to ja, ja później zakleję. Jak coś odkryję, to zakleję. Widz się dowie na końcu.
jedenaście.
jedenaście.
No i nie ma. W pierwszej linii nic.
Nicość.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem. Oboczek.
dwa, jeden.
dwadzieścia jeden oczko. Nic. To drugi raz oczko.
Tak.
czterdzieści jeden. Nic. No muszę ci powiedzieć, że jestem... Oj, obibok zaś.
trzydzieści jeden. I znowu obok.
I ekstra bonus.
Może, może bonusik.
Chociaż tu coś.
Arbuz.
Arbuz. Standard. I za pięćdziesiąt złotych arbuz dało.
U.
Uhuhu. Szaleństwo. Czekaj, to tam gdzieś tu są pewnie te... O, tutaj.
Tu pewnie.
Też. Albo na dole. O. Tak.
No tak.
A S D. A, o, przepraszam, O A S D, tak jak widać.
No to masz jedenastkę.
A se dało. A se dało.
Jedenastkę masz.
Ho, ho, ho.
Widzisz, może, może dwadzieścia jeden będziemy brać jeszcze.
Ho, ho, ho. A, dwadzieścia jeden. Jeszcze by się przydało. Tak, jedenastka, super. Jedziemy tak. Jedenastka, czuję, czuję, mam czutkę, że tu będzie. Trzynastka.
Misiek, ty weź ubierz może tę czapkę.
Co? A, czapka, czapka, czapka lotto, lotto. No, ubieramy. Czemu ty mi nie mówisz, że ja bez czapki, kurde, siedzę? I czuję coś na głowie, zimno mi tu wieje dzisiaj, jak szlak. dwadzieścia jeden, od razu.
Kieleckim jakiś.
I, i oczko. I tam już w każdym jednym było dwadzieścia jeden odkryte. To tu już jest tu dwadzieścia jeden, to musi tu skoczyć. Patrz. Patrz to.
szesnaście.
W czapce, kurczę.
Patrzę, patrzę i oczy znaleźć.
Jest dwadzieścia siedem, było blisko, nie? Było blisko. Jest trzydzieści osiem. Oboczek. Jest. Ha!
dwadzieścia jeden.
No pan, no, proszę państwa. <laughs> Czapka ubrana od razu dało. Ja nie sunę, ty. Co tu się dzieje?
czterdzieści.
Ale to za piąteczkę już odkryłem, żebyście wszyscy widzieli. Tutaj jest. No. <laughs>
trzydzieści siedem.
O, proszę, proszę.
Drugi.
A to już wam nie odkryję. <laughs> A, i czapka, czapka, czapka.
jedenaście. Niewidka.
Czapka niewidka.
siedem.
To jest czapka witka, widzimy pieniądze. czterdzieści jeden.
No, no.
To mamy dwa, tak?
Idzie. I trzeci!
Skal idzie trzecia, trzecia, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Uhuhu.
O, to na bogato.
O, to już wiem, co będzie.
Dobra, ale bonusa jeszcze patrz.
A, bonus jeszcze zobaczymy. Za pięćdziesiąt złotych.
I arbuz.
Nie, <laughs> arbuzik.
No to bonusa nam nie dało.
Dobra, trzydzieści siedem, piątunia, dziewiętnaście piątunia.
No to nie.
Piękne otwarcie, piękne otwarcie.
Gdzie ty tam? Tu, kochanie, dwadzieścia jeden.
Gdzie ja tu, kurczę, co ja nieprzytomny.
Tu.
Tu, nie, to dwadzieścia jeden odkrywam. I trzy razy pięć równa się piętnaście. Czyli stawka z numerem jedenaście jest na propsie.
Oho. Pięknie, pięknie.
Tak, dała, dała, dała. To najlepsza zdrapenka. Pyk.
No czekaj, jeszcze masz dwie.
Leć. Daj mi, wybiorę, w ciemno idę.
Masz przy...
W ciemno idę, teraz wybieram.
No.
Jest. Trzynastka. O, i ulubiona trzynastka. Dzisiaj jest ten trzynasty.
Zobaczymy.
Dzisiaj jest, nie jest dzisiaj trzynasty.
Będzie szczęśliwa.
Dzisiaj jest dwudziesty szósty, tak? A który dzisiaj jest?
dwudziesty piąty.
dwudziesty piąty? Nawet nie wiem. <laughs>
No, dawaj, dawaj. dwudziesty piąty.
Dobra, dwudziesty piąty.
To się mówi, szczęśliwi czasu nie liczą, no nie?
O, dziewiętnastka.
dziewiętnaście,
Coś mi tu uciekło. trzydzieści pięć.
pięć, dwadzieścia siedem,
dwadzieścia siedem. Pięknie. Ach, ale pięknie tam dało piętnaście złotych. Oj, jestem niesamowicie zadowolony.
dwadzieścia dwa,
dwadzieścia dziewięć oboczek.
dwadzieścia dziewięć,
Ale fajnie się on drapie, tak miętko idzie.
trzydzieści jeden, czternaście,
Miętko. Miękko. I trzydzieści osiem. Nie, to już teraz raz trafiłem, to tam wiesz. Już jestem zadowolony. Teraz już jadę, nie patrzę.
trzydzieści sześć,
trzydzieści sześć oboczek. Teraz ty musisz mnie pokonać.
trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden,
<laughs> trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia. Wiesz, ale widzisz, że tam dwadzieścia jeden było i oddało od razu, nie?
no, trzydzieści.
trzydzieści.
No to tu masz, tu masz przegraną, chyba że masz bonusa, nie masz.
To jest ustawka. A, nie, tam nie ma.
Zaraz.
Bonusa nie, rzadkość, rzadkość, żeby bonusa trafić. Z trzynastką do spalenia. Pyk.
Tak, masz tu jeszcze dziewiętnastkę jedną.
I ostatnie mamy number, number dziewiętnaście, nasza szczęśliwa. Czemu ty jej nie wzięłaś?
No bo to jest twoja z twojego Kauflanda.
A, moja dziewiętnastka z mojego miasta, z mojego kaufa.
No. No żeśmy ten.
Dobrze. No to bardzo dobrze. Zobaczymy, czy mój kauf będzie lepszy niż twój kauf.
<laughs>
<laughs> Mój ból będzie większy niż twój. <laughs> Nie?
Aha.
Ja było odwrotnie. Mamy dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć.
trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć. Pozdrawiamy wszystkich, co mają ból. Aby przeszedł. dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć. A szczególnie tych, co mają ból dupy. Pip.
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery. trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. Mm, obok.
No, o, o, o. Ale, ale krąży złoty pieniądz w ręku.
czterdzieści. dziewięć. E, masz!
Jest, jest.
Masz?
Druga zdrapka z piątki. Dziewiętnastka. To musiało się udać. dwadzieścia.
dwadzieścia.
Ale nie zdrapałem tu, nie wiadomo co tam jest. Aha, tak mi się udało nie zepsuć.
trzynaście.
A? Chociaż raz.
Niespodzianki.
<laughs> dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
zero cztery.
cztery.
To jest zero cztery, skarbie.
To nic.
dwadzieścia siedem oboczek.
siedem, dwadzieścia siedem i jedyneczka.
Ja to myślę, że nic nie będzie. Jedyneczka. Ja myślę, że tu ekstra bonus. Tu jest pięć dych, tam pięć dych, wiesz? Albo tu zmarzymy?
No, czekaj, czekaj, nie no.
Nie, tu jedziemy.
Najpierw rower.
Nie, tam. Nie rower.
Nie, rower. Wiśnia.
Wiśnia jakaś. Jakaś wiśnia. Wiśnia za pięćdziesiąt. Co tu piąteczka będzie zwrocik?
No i tu? No pewnie tak.
Yy, tak, no i proszę bardzo.
No.
Tu jeszcze kontrolne. Sprawdzimy yy, niżej.
Bliżej.
O, też nie, też nie.
Nie, tu.
Co jest?
Na samym dole.
To gdzieś tu kurczę nie gra.
Były ostatnio na samym dole.
A, to raz tak, raz tak jest.
Aha, tu jest.
No, trzy razy A. Raz tak, raz tak, skarbie. O, widzisz?
No, no.
Raz tak, raz tak.
Dobrze.
No dobra, no dobra.
No to masz dwadzieścia złotych, żeś wydrapał.
Mam dwie dyszki, dwie dyszki na dwadzieścia pięć. Mam tak, piątka i trzy razy pięć. Odkładam na bok, skarbie, czyli teraz twoje miasto musi wygrać twój Kaufland.
To teraz moja. Tak.
Chwila, yy, przewijamy.
Powiem tak, moje, ja tak nie mogłam sobie za bardzo wybrać takie, co bym chciała, no to musiałam się zadowolić tym, co było.
Przebrane.
Więc, więc mam tak, <laughs> więc mam takie, bo tam było od trzydziestu w górę.
A czemu nie otworzyła nowej paczki pani?
No bo nie może pewnie.
Co nie może? No.
No to lecimy, no jak ma jeszcze starą, no to nie może następnej otwierać.
Wszystko może.
No to lecimy pomału, pomału i patrzymy, co tu mamy za szesnaście,
Trzeba było poprosić. szesnaście. No, trzymam kciuki, skarbie. Czapka jest na głowie.
sześć, trzy. No ja takie niskie mam.
A to masz zupełnie inne, no. Niższe.
jedenaście.
No.
I tu mamy dwa.
Ja, oboczek, to już się zaczęło.
Tak, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć.
To już się zaczęło.
No więc nie mamy nic w pierwszej linii. Tu mamy trzydzieści trzy,
Ale spokojnie, u mnie też nie było. Zaraz tak.
czterdzieści jeden, osiem, trzydzieści siedem i dwanaście.
trzydzieści siedem. I oboczek.
No i nic.
Jeszcze bonusika tam.
Bonusika patrzymy.
Drapnij. A tu...
A ja mam safe!
A jest, jest, jest sejfik za pięć zeta.
<laughs> pięć złotych za sejfik.
Jest, jest, ale popatrz, popatrz, jak trzymało w napięciu.
Łohoho. No to mamy to, mamy to.
<laughs> Dobra, odłóż to na bok, tak osobno.
Tu patrzymy. Nie, tu będą pewnie na górę.
Tu gdzieś, nie, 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 tu wyżej, tu wyżej, tu wyżej, tu wyżej.
No, dobra, to nie zmazuję.
Ale a, a, na pewno.
Ale sejfik mamy.
Ja to później tu obok daj, żeby było, bo to, żeby się nie pomieszało z moimi.
No dobra, dobra, no to na początek nie jest tak źle, nie jest tak źle.
Tak, tak.
Patrzmy dalej, co tam.
<laughs> No nie, no, to już piątka już pierwszy miałaś, no. I safe, oby dalej safe był.
No,
A tu miałaś z liczbą szesnaście, czterdzieści sześć miałaś tą liczbę, no.
no wysoka.
Widzisz i popatrz.
To będzie tak, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści i sześć mamy.
czterdzieści i zero sześć, tak jest.
Także tu yy, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i dwa.
Tak jest. dwadzieścia osiem, oboczek. No. Daleko, daleko.
Następne dwadzieścia siedem, dziewięć,
Oboczek. zero dziewięć, ja miałem. dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa, osiem
zero siedem? Nie, trzynastka.
i trzynastka.
Ale jeszcze bonus.
Także nic.
Może tu będzie zaś. czterdzieści, a to jest kolejna obok.
Nie.
To nie, to czterdzieści sześć było, czterdzieści siedem nie będzie.
Winogr-, winogrono. I tu A L G.
No, A L G.
No to nic.
No, no to do zniszczenia.
To jest. Tak, do zniszczenia idzie.
A, pyk.
I mamy następną.
Ale czapka daje szczęście. Będziemy w czapce robić nawet w lato. Dalej.
No tak, no trzeba. dwadzieścia, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć i jedenaście.
trzydzieści trzy.
Dobrze. Tu mamy tak dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści, dziewiętnaście i dziewięć.
<clears throat> dwadzieścia dwa. Mhm. Mhm. Zaś dziewiątka. Ona tam krąży cały czas.
Nie ma. Tu mamy trzydzieści cztery obibok, osiem, siedem, trzydzieści siedem i trzydzieści dwa.
Mhm. Siedem. Nic, nic. Blisko, blisko.
Nic.
Oboczek, oboczek. No to dawaj.
Zlicz nic, a patrzymy co tam.
Ekstra bonus.
Bonus.
Aj, nie ma tak ładnie, nie ma tak dobrze.
Winogrono. Nie wiem, czy trafię jeszcze jakiś ten sejfik, bo to pewnie jeden na paczkę jest bonus.
Nie ma, dobra. Ech, zabiorę ci go. No pewnie tak.
Dobra.
Może dwa, no ale taki za piątkę.
No to lecimy. trzydzieści siedem,
To może i więcej być. Kto wie.
czterdzieści, trzydzieści osiem i czterdzieści trzy.
trzydzieści osiem. Dobrze, no ładnie, ładnie. Ale wszystkie takie blisko siebie są, nie?
O, mamy czterdziestkę.
Jest! No, od razu strzał. Kurczę, ale żeś trafiła pakę.
Czte- I druga!
Ojej, ojej, ojej.
I trzydzieści jeden, to już nie.
Ojej.
trzydzieści cztery.
Ja już nic nie mówię. To lusterko było.
I trzydzieści siedem następna.
trzydzieści siedem. Trzy w, w jednej, w jednej linii trzy.
No.
To nie odsłaniaj, bo już ten. Delikatnie rób tylko.
Ale dwadzieścia sześć. I znowu trzydzieści siedem.
trzydzieści, za trzydzieści siedem? Co to ma być?
No.
Ciekawe, co jeszcze w bonusie się otworzy, ale nie, no zaś przegrałem?
szesnaście. dwadzieścia cztery.
<laughs> Chociaż nie, ostatnio drugą pasę.
I trzydzieści osiem.
Dobra, odkrywaj ekstra bonus.
Patrzmy. O. Bonusik najpierw i winogronko.
Nie, nie ma, ekstra bonusa nie ma.
Nie ma.
No dawaj.
Ale tu mamy trzydzieści siedem. czterdzieści po kolei. czterdzieści piąteczka.
czterdzieści pięć. Brzding. No dobrze.
czterdzieści trzy piąteczka.
Tak, trzydzieści siedem piąteczka, to już jest piętnaście.
trzydzieści siedem piąteczka. Mamy piętnaście i tu mamy też piąteczkę, czyli mamy dwadzieścia.
No nie, musi być dwadzieścia pięć skarbie.
Tak?
No, coś źle.
No to co jeszcze? czterdzieści, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem jest jeszcze.
No, no właśnie, to jest dwadzieścia pięć.
O! No to mamy dwadzieścia pięć.
No, no, nie, no to mnie, to mnie zaś zmiażdżyłaś.
Ohohoho.
<laughs>
Nie no, na razie jesteśmy łeb w łeb idziemy, no.
Nie no, co w łeb w łeb, co w łeb w łeb, już jestem, w, już masz dwie zdrapki, masz dwadzieścia pięć i pięć.
Jakie?
No, ty już masz trzy dychy.
Aha, a ja mam jeszcze dychy, dobra.
No, a ja mam dwadzieścia pięć.
Dobra, dobra.
Ty, ale ty wiesz, że to jest historyczna chwila?
<laughs> Czemu?
Bo mamy więcej niż wydaliśmy.
Ohoho.
<laughs> O pięć złotych w tej chwili.
<laughs> No.
Ja pierniczę.
Niesamowite. Tu mamy dwadzieścia jeden, to jest moja ostatnia już zdrapeczka.
No.
Yy, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i trzydzieści. I mamy tak, trzydzieści dwa obok, dziewiąteczka, trzydzieści sześć, jeden i siedemnaście. Mm, to w pierwszej linii nic.
No nic, nic, ale, ale.
dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, jeden,
Mhm, trzydzieści trzy, ale pięknie ci tam dało. Tak. Jest, zaś to się. Nie, no ty to. Nie, no jutro lecisz po następne.
dwadzieścia i dwadzieścia osiem.
<laughs> Jest jedno, dobra, a da, dawaj tu, nie, nie otwieraj ekstra bonusa.
Jest jedno. Nie?
Nie, później.
Tu jest piątka tylko.
No piątka, no to tam będzie dwie dychy w ekstra bonusie.
Mm, pewnie chciałbyś. Tu mamy winogrono, więc mamy tylko piąteczkę.
<laughs> Nie ma. Ja, jest zwrot, jest dobrze, jest grubo. Dawaj tutaj, podsumowanko.
Uhuhuhuhu. No.
Dawaj, to tak.
Moje zdrapeczki.
Licz swoje, ile masz? Miałeś dwadzieścia pięć w tej jednej?
Tak, dwadzieścia pięć, trzydzieści i pięć w sejfie miałam.
trzydzieści pięć złotych, tak?
trzydzieści pięć złotych, no.
A ja mam, yy, tu jest piątka i...
pięć.
Nie, tu jest piątka, a tu było dwadzieścia pięć, tak? Nie, piątka, czekaj, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. Ja miałem dwadzieścia, a ty?
No to masz piętnaście, może być piętnaście?
No.
Może być piętnaście, dobra.
No może być, no.
No, to ja mam trzydzieści pięć.
A ja piętnaście. A to nie, to mamy ten, to mamy tyle samo, to pięć dych wydane, pięć dych tego.
No. No, ale te, ale fajnie.
No to też historyczna chwila, bo chyba nie mieliśmy tak, żeby się nam na zero wyszło.
No. Także super.
Dobrze, dobrze.
Wyszliśmy na zero w każdym bądź razie.
Tak. Tak.
Także masa kasy przyniosła nam trochę kasy, ale, ale zawsze fajnie jest wygrać.
Masę kasy. Jest super.
No.
Ale, ale na ile tych zdrapek? trzy, cztery, pięć. Połowa zdrapek dała, no.
Na pięć.
I dała tyle, że się zwróciło.
Połowa, tak.
No, czyli super. Jest ekstra.
No.
Także dziękujemy za ten szybki film.
Dziękujemy za oglądanie.
W miarę szybki.
Pozdrawiamy. Subik, łapka, koment i dzięki bardzo.
Tak jest. Tak jest. Łapka w górę.
Do zobaczyska.
No i pozdrawiam wszystkich. Cześć, cześć, pa, hej.
Hej, hej, pa, pa.